Jak wylądujesz w tym jeepie w środku, no to zaliczyłaś kurs. Tylko pamiętaj, żeby mi nie pociąć tapicerki. Ja to proponuję Ci stanąć sobie za dronem, żebyś tę orientację miała taką jak trzeba.
Tak, tak.
Słuchajcie, co tutaj się dzieje.
Tylko on mi chyba wlecieć tam nie chce.
To jest pełen spontan, nieplanowane. No, do środka. Możesz sobie podejść bliżej, żeby było, wiesz, ci lepiej.
Ale właśnie on nie chce lecieć do przodu.
A nie chcę lecieć do przodu. A, czujniki.
O. Da się to jakoś wyłączyć?
Widzisz? Widzisz? Ten dron jest mądrzejszy od ciebie. Chciałeś taką głupią rzecz zrobić, żeby w moim jeepie w bagażniku wylądować.
Ale to nie byłoby takie trudne, tylko jak wyłączyć te czujniki. <laughs>
Przyjechała specjalnie pociągiem do mnie, żebym ją nauczył latać dronem.
Witam bardzo serdecznie, kłaniam się niżej.
Agata. Nie DJI Avata, tylko Agata.
Czy ty wcześniej nie miałeś czerwonego?
Siadaj. Nie, nie miałem czerwonego. Hej.
Hejo.
I co, chciałabyś, żebym cię nauczył latać dronem?
Tak. <laughs> Szczególnie dronem.
Dlaczego ja?
No nie ma lepszego droniarza, że tak powiem, w okolicy.
A. Dobra, zapowiada się dobrze. Dobrze się zapowiada. Chyba będzie trochę taniej w takim razie. Mówiłaś o tym dronie już 4 lata temu, że chcesz kupić. Znaczy wtedy jeszcze nie było trójki, ale
Owszem. Tak, ale już chciałam kupić generalnie drona.
chciałaś kupić drona i w sumie nie wiem, po co ci ten dron jest, ale chcesz się nauczyć po prostu. <laughs>
Tak. Jak się wyjmie baterię ogólnie z tego drona, to jest takie wrażenie, że jak to w ogóle może latać.
No 20, 25, mówię 250 gram z baterią.
<laughs> No tak. Ale no to takie śmieszne wrażenie ogólnie.
Z czego bateria, nie wiem ile tam waży procentowo, ale no trochę.
No większość raczej.
Nie no, może większość to nie, ale faktycznie jest to znacząca różnica w wadze tego sprzętu.
No.
Czytałaś instrukcję?
Szczerze powiedziawszy, właśnie zrobiłam jak nietypowy Polak i przejrzałam i trochę przeczytałam takie główne rzeczy, które są najważniejsze.
Dobrze, dobrze.
To...
Zacznijmy od tego, że najpierw trzeba uruchomić tego drona, sprawdzić, jakie ma ustawione parametry typu maksymalny dystans, na który można odlecieć.
Owszem.
Przede wszystkim bardzo ważną rzeczą jest to, żeby ustawić sobie odpowiedni return to home, czyli wysokość.
Okej.
Można ustawić jakiś taki standardowy w miejscu, w którym najczęściej się zazwyczaj lata.
Mhm.
Nie wiem, 40, powiedzmy 50 metrów, różnie, no nie? No, przeważnie tyle wystarczy, bo na przykład tutaj nie ma wyższych drzew, nie ma wyższych budynków, więc też nie trzeba, nie wiem, 100 metrów na przykład ustawiać, żeby ten dron gdzieś tam leciał nie wiadomo po co do góry.
No.
Ja bym zawsze od tego właśnie zaczął, żeby sobie sprawdzić te podstawowe parametry.
Ja coś tam sprawdzałam, ale tak.
No właśnie, niech sobie będzie w trawie, ale nie będziemy startować z trawy, bo to by było mało ciekawe, żeby blokować, wiesz, trawą śmigła, no to tak się nie robi.
<laughs> Ostatnio próbowałam i wyskoczył mi błąd. No. <laughs>
Są takie helipady, takie wiesz, do startowania dronów. Też takie rozkłada się, taka mata.
A, te matki takie, no.
Nigdy z tego nie korzystałem. I generalnie ja sobie jestem w stanie, że tak powiem, poradzić bez tego.
No ja ostatnio z plecaka na przykład startowałam.
Kiedyś tego nie było i człowiek wiedział, jak startować i tak już zostanie. Dobra.
Dobrze, co tu chcesz sprawdzać?
Jakie tu masz ustawione parametry? To może zajrzyjmy do kontrolera. Widzę, że dystans, jaki masz ustawiony w kontrolerze, jeśli chodzi o maksymalną odległość, na którą można odlecieć, to jest 5270 metrów. To wiesz, że to jest dosyć sporo.
Znaczy, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, że chyba nawet bym tyle nie poleciała, więc...
Sporo za dużo.
<laughs>
Nie wiem, czy by miniacz nie poleciał na 5270 metrów. Myślę, że mógłby. Chociaż nie wiem, ale kto wie. Dobra, zmieniamy tą wartość na... No wystarczy nam tutaj powiedzmy ustawić te 400 metrów. Wysokość 120 maksymalna, tu jest ok. I powrót na 65 metrach. No możesz zmienić na 50, nie ma takiej potrzeby, żeby to było aż tyle. Dobra, może być. Robimy check-in w Drone Radarze. To jest dosyć istotne.
Tak.
I przechodzimy do lekcji numer 3. Ok? Dobrze.
A wziąć na 30 minut, czy na więcej?
Jakiś taki mały entuzjazm widzę. No dobrze.
<laughs> Świetnie, yeah!
Dobrze.
Bierzemy na 30...
Jak w szkole. Jakoś, kurczę, nie ma tego entuzjazmu.
<laughs>
Dobra, tak, chcę się nauczyć.
Dobra, 30 minut czy więcej mam brać? On przecież dłużej nie poleci.
Maksymalnie przyciągnij to. 180, czyli to tam jest 180 minut i tyle.
To jest 80.
Tyle potrwa ta lekcja.
To biorę, okej. Pytanie, czy bateria tyle da.
A my to skrócimy to do jakichś 180 sekund może.
<laughs> Dobrze, już jest.
Dobra, no to co, zaczynamy.
Na mapce.
Oczywiście podstawową rzeczą jest znaleźć odpowiednie miejsce startu. A tutaj mamy do wyboru tylko trawę, która nie jest za niska, no bo już urosła, albo bagno.
Albo wodę.
W zasadzie to jest takie starorzecze. No i co wybieramy? Ja proponuję torbę.
Tak, myślę, że to będzie <laughs> chyba...
Od zestawu combo. Sprawdźmy.
Nie, chyba git będzie.
Jest git? No dobra.
Tak mi się wydaje.
Czy mamy GPS już tutaj złapany? Na pewno, bo to sprzęt łapie w trymiga.
Tak, tak.
No dobra, to coś tam umiesz chyba, nie? To sprawdźmy.
Tylko że ja startowałam z, że tak powiem, tutaj automatycznie, a nie tak, że sama, więc...
Dobrze, to wystartuj automatycznie, nie ma problemu.
Tak. A nie będzie wiochy?
Nie, nie będzie, spoko. Proszę bardzo. No słuchaj, no w sumie to umiesz latać, nie wiem, po co przyjechałaś do mnie.
No góra, dół to umiem, no ale...
Patrzcie, góra. Pewnie dół też.
Możemy trochę w dół.
Dobra. Chodzi o to, żeby po prostu ćwiczyć sobie tę orientację. To jest tak, jakbyś latała, nie patrząc właśnie tutaj na ten ekranik, tylko po prostu chcę, żebyś poznała dobrze, jak zachowuje się dron na reakcję drążków. Czyli jakby wyrobić sobie takie te ruchy, odruchy bezwarunkowe, lewo, prawo, przód, tył.
Okej, nawyki.
Daj tak w lewo metr, później w prawo 2 metry. Dobra, w prawo. Dobra, na środek z powrotem. Do przodu, do tyłu.
No umiesz latać, o co chodzi? Dobra.
Bym się urodziła do tego.
Dobra, wiesz kiedy się zaczyna prawdziwa zabawa z lataniem?
<laughs> Co, pewnie jak się przyłączy na inny tryb.
Nie, po prostu odwróć się teraz przodem do nas, dronem. Tak, orientacja teraz przodem do pilota.
Aha, i teraz jak w lewo, to muszę joystickiem w prawo pewnie, tak?
No i teraz weź dronem w lewo.
A czekaj, wezmę go tak, czekaj, bo on jest teraz tak, może komuś na odwrót. Czyli teraz tak.
A, no widzisz.
I tak.
Dobra.
Teraz przód to będzie tył, a przód to będzie...
No dokładnie.
Tak, a?
I tu się zaczyna zabawa, co?
<laughs> No, śmiesznie ogólnie.
Dobra, podleć może trochę bliżej. Jeśli myślisz, że to już jest koniec, w sensie zaraz pies zaatakuje ci drona. <laughs> Nie, to nie miał być ten koniec. Chodzi o to, że to nie jest wszystko jeszcze, co tutaj możemy przećwiczyć. To jest tylko orientacja teraz przednia. A weź teraz odwróć się bokiem do nas, obojętnie którym. Na przykład tym, tak?
Tak.
No i teraz poleć w lewo. <laughs> Nie no, chwila, czekaj, no.
Tak. <laughs> Co za szybko.
W sensie jego tył, czyli nasze lewo.
A, w sensie tam, okej, to czyli pewnie muszę, nie tak?
Tak. A, widzisz.
<laughs>
I drugą stronę, tak. A teraz w sensie do przodu, znaczy prosto od nas.
Tam, okej, czyli nie.
A nie widzisz?
<laughs>
I to jest właśnie to. To jest to, że jest wszystko po prostu odwrotnie.
Tak, ja zazwyczaj jak po prostu chcę zmienić kierunek, to najpierw sobie biorę, że on stoi i sobie obracam kamerkę. <laughs> Tak jest jakoś tak najłatwiej.
No właśnie. Możesz sobie drugą teraz orientację przećwiczyć na przykład, czyli drugim bokiem. I to jest naprawdę taka rzecz, od której każdy powinien zacząć. I to, wiesz, może wydawać się śmieszne, że jest jakaś taka nauka latania patrząc na drona, ale to są, słuchaj, podstawy, których ja się uczyłem, gdy uczyłem się latać pierwszymi zabawkami latającymi, czyli helikopterami. I nie mówię o tych helikopterach takich malutkich, tylko helikopterami akrobacyjnymi. Uczyłem się oczywiście na symulatorze, ale żeby móc wystartować w ogóle pierwszy raz takim helikopterem akrobacyjnym, prawdziwym, z prawdziwego zdarzenia, po prostu tak jak teraz tutaj na łące. Zresztą na moim kanale jedne z pierwszych filmów to są właśnie filmy, jak się uczyłem latać helikopterem. To najpierw ćwiczyłem orientację na symulatorze. No, tylko wiesz, helikoptery nie miały żadnej autonomii, nie stały, nie wisiały w powietrzu tak jak dron, więc to trzeba było po prostu wyćwiczyć.
Ale właśnie mi... No.
Teraz nie musisz używać symulatora, żeby sobie poćwiczyć właśnie tych orientacji takim dronem jak ten, bo po prostu on ma autonomię swoją, sobie wisi sam w powietrzu, ma GPS-a, ma czujniki wysokości i tak dalej, więc można to robić sobie tak jak my tutaj dzisiaj na bezpiecznej łące.
O, właśnie tutaj. Jest bezpiecznie, jest fajnie, nie ma żadnego zagrożenia, że coś złego się tutaj wydarzy, bo nie wiem, podjedzie samochód jakiś, ktoś przejdzie. Jest po prostu łąka, jest las, jest rzeka, cisza, spokój i takie miejsca w ogóle rekomenduję do nauki latania.
No ja właśnie jak pierwszy raz startowałam nim tak w ogóle pierwszy, pierwszy, to właśnie szukałam miejsca, gdzie będzie jak najmniej ludzi i jak najmniej w ogóle przeszkód, w które mogę wlecieć, bo to...
I bardzo dobrze. I bardzo, bardzo dobrze.
<laughs> I też chyba wtedy to mój rekord to było 20 metrów w górę i już byłam tak, nie chcę wyżej. <laughs>
Żeby nie było, to nie jest tak, że na pierwszej lekcji już tutaj ktoś, kto zaczyna przygodę swoją z dronami, od razu będzie wszystkie te orientacje śmigał, bo to tak nie jest. Ale jak sobie trochę poćwiczysz, to następnym krokiem wiesz co będzie?
Mhm. No.
Zrobienie dronem takiej płynnej, fajnej ósemeczki.
O proszę.
No może spróbuj.
Taką o Jezu.
Popatrz z ciekawości.
Ósemeczkę. To jest ogólnie ciekawe, bo nie ma żadnych słupków, to tak...
Nie, no tak w powietrzu po prostu, tak jak widzisz.
Nie.
Narysuj dronem ósemeczkę tak płynnie.
Do tyłu teraz.
Nie, no dobra. Tylko wiesz co? Ty robisz tą ósemkę <laughs> cały czas w orientacji tej takiej, tej łatwej, że tyłem do siebie, tak?
No. Aha, tej łatwej, rozumiem.
<clears throat> A chodzi o to, żeby wykonać lot postępowy, przodem.
Dobrze.
Ty musisz poczuć tak, jakbyś siedziała tam w kabinie, w tej kamerce i po prostu widziała sobie z perspektywy pilota i chciała wykonać po prostu ósemkę.
Okej. <laughs> To może być nie takie łatwe.
Ja wiem, no ja zdaję sobie sprawę, że tego nie zrobisz raczej. <laughs> Ktoś by teraz mógł powiedzieć, dobra cwaniaczku, to teraz ty może pokaż, jak to się robi. A ja wtedy wiecie co powiem?
Umiem zrobić półkole.
Daj mi ten kontroler, ja ci pokażę. <laughs>
<laughs> Tak szybko ty latasz, że aż ciężko aparatem nadążyć.
No widzisz. No bo wiesz co, tak naprawdę to chodzi o wyczucie prędkości, ruchów tych drążków i tak dalej. Ja myślę, że jakbym zwolnił, no spróbuję teraz zwolnić, jakoś wolno tą ósemkę robić, to już by mi było może trochę trudniej, nawet widzisz, już się motam.
Mhm.
Nie jest takie hop siup.
Teraz mi przychodzi do głowy, że jak, bo tu jest ten drążek, że się gimbalem bierze góra-dół i on jest lewo-prawo i to jest trochę, mogłoby być jakiś taki...
No. Jak lewo? A, że ale to można zmienić.
Tak. Tak?
Tak.
O.
Można zmienić, po prostu musisz rozkręcić kontroler, to kółeczko przełożyć odwrotnie.
Aha, <laughs> tak.
<laughs>
To na pewno. Bo ja tu nie widzę żadnych śrubek, więc...
Żartuję. Wiesz co, jest tam chyba w ustawieniach coś takiego, żeby odwrotnie to działało. Także przechodzimy po prostu do kolejnej lekcji, nieważne jaki numer, ważne o czym ona będzie. A będzie ona o orientacji w przestrzeni. No, ty jako operator drona Po wystartowaniu, szczególnie w nowej lokalizacji, w której nigdy wcześniej nie latałaś, powinnaś wiedzieć, nie patrząc na przyrządy, nie licząc na GPS-y i na to, że ci dron sam wróci w razie W, powinnaś po prostu umieć określić swoją lokalizację, w której się znajdujesz.
Mhm.
To sobie zaraz przećwiczymy. Wiesz, różnie bywa z tymi GPS-ami. Może się tak zdarzyć, że po prostu nie będzie działał i co wtedy zrobisz?
Może być ciężko.
Może być ciekawe. Tutaj akurat mamy punkt odniesienia rzeka, las, więc tutaj będzie dosyć, dosyć łatwo. Nigdy w życiu tu nie byłaś? Nie byłaś.
To prawda, no nie byłam.
Więc to akurat będzie idealne miejsce, żeby to po prostu przećwiczyć i sprawdzić.
<laughs>
I drugą sprawą to jest, żeby umieć określić też nie siebie na ekranie, tylko w razie jakby właśnie ekran zawiódł, to żeby umieć określić, gdzie ten dron się w tym momencie znajduje.
Mhm. Mhm.
No bo generalnie powinniśmy latać w zasięgu wzroku. No wiadomo, że nie do końca tak bywa, więc <laughs> warto wiedzieć dokładnie, gdzie dron się znajduje.
Znaczy czasami też nawet może być tak, że nawet jak się lata w zasięgu wzroku i się spojrzy tu, a potem na niebo, to trzeba chwilę pomyśleć, gdzie on jest.
No, dlatego zrobimy Ci taki teścik, że gdzieś to sobie polecisz, polecisz, polecisz i w pewnym momencie Ci powiem po prostu pokaż, gdzie jest dron.
<laughs> Dobrze. Dobrze.
<laughs> Żebyś go nie szukała po całym niebie, tylko mniej więcej wiedziała, że no gdzieś tutaj, no, za tym drzewem powinien być.
To może być ciekawe. Dobra. Dobra.
To wystarczy, już nie mówię, że tak idealnie go tam, wiesz, w punkt wskazać, chociaż powinniśmy go po prostu widzieć. No, tak powinno być.
To sprawdźmy, jak mi pójdzie.
I tak będzie, tak będzie, tak będzie. <laughs>
<laughs> Wysokość jest 25 metrów, a...
To odleć na 200 metrów, ok?
Dobra. Dobra, jestem jakieś 42 metry stąd.
Nie, no to 200 metrów odleć.
Tak?
Mhm.
Mm.
Nie bój się, odleć.
Ja właśnie mnie przerażają te odległości, że mam go gdzieś puszczać, nie wiadomo gdzie. No to może dlatego, że to pierwszy dron i tak.
Ja go widzę, ale dobra, no.
Dobra, już jest 110, 120.
Nagrywasz?
Oczywiście, że nie.
Dobra.
150.
Mhm. Mamy 200.
Jeszcze nie. 190. Mamy 203, 4 teraz.
Okej, dobra. W takim razie <laughs> wskaż mi, gdzie ten dron jest teraz.
No gdzieś tam ogólnie.
Gdzieś tam.
Tak, w tamtą stronę gdzieś tak.
No dobrze.
Chyba
Powiem Ci, że się zgadza.
po prostu wybrałam jakiś łatwy punkt. <laughs>
Patrz, bo ja tak teraz drona nie słyszę, a ty słyszysz?
Nie.
No, to może lecisz w zupełnie innym kierunku. No i co? Gdzie jest dron?
Zaraz może go znajdziemy.
Widzisz? Zgubiłaś orientację.
Nie zgubiłam, on tu wraca.
Zgubiłaś.
Już wracam.
Dobra, coś tam słychać, ale gdzieś z drugiej strony.
Dobra, widzę już tam, widzę tam państwa, więc tam jest.
<laughs>
O, nie, to ptak.
Nie, to jest gołąb. <laughs> Tam jest kolejny.
<laughs> Już się przestraszył.
O, jest.
O, jest.
Wyłonił się, dobra.
Mamy zgubę. Dobrze.
Dobrze, twój samochód jest tu bardziej.
No dobra, chodziło mi po prostu, żebyś wróciła tutaj.
<laughs> No to chyba się udało.
No ale wiesz o co chodzi i jak to jest bardzo ważne.
No, to ciekawe.
Nie można...
Znaczy, przyznam, że to, że mam tu podgląd trochę też w mapce i ja widzę ślad, jak on leciał, to to jest trochę ogólnie...
Ale dobrze, bardzo dobrze. Agata, a może sprawdzimy, czy ten dron...
Umie latać? Pływ. <laughs> Proszę.
Mhm. Nie, no co ty? Jakby mógł ten mini umieć latać? Sprawdźmy, czy umie pływać.
Tak.
Przelecę tutaj nisko nad rzeką, co? Masz care? You don't care?
Mam, ale może nie...
I don't care. If you don't care.
Ale może nie wykorzystujmy go tak szybko.
Nie?
<laughs>
Kurde, fajny ten miniacz jest. Zdecydowanie muszę sobie tego dronika sprawdzić. On ma zarąbiste śledzenie generalnie. Ja tu kiedyś jak go testowałem do recenzji, nagrywałem siebie na hulajnodze, a ze względu na to, że hulajnogami jeżdżę dużo, to to jest idealny sprzęt po prostu do śledzenia się.
Mhm. A ja widziałam, tak między gałęziami w ogóle ładnie przeleciał, no.
Tak, dokładnie. Wiesz co, oczywiście mam Mavica 3 i nim też dużo się nagrywam na hulajnogach śledzenia, ale wiesz co, tym dronem, jeśli zahaczysz jakąś gałązkę, znaczy on sam zahaczy śledząc i spadnie, to jemu się raczej nic nie stanie, bo już mini dwójka mi spadała wiele razy nie z takich wysokości, nic jej się nie stało.
Mhm.
A Mavic 3, jak spadnie, to już wiesz, jesteś w plecy dużo tysięcy, bo niestety są drogie sprzęty.
No, to prawda.
No po prostu waga robi swoje. Dlatego te 250 gram to jest naprawdę kochana sprawa.
Widzę, że chcesz sprawdzić, jak działa dodatkowe ubezpieczenie <laughs> DJI.
Słuchaj, ja go odkupię ewentualnie w razie czego, dobra?
<laughs>
Jak zwodujemy go. I to wtedy ta lekcja to będzie taka bardzo wiarygodna.
No.
No i przelecimy nim pod tym.
No nie wiem. <laughs>
Nie, bo ja tu słabo widzę. Tu są... O kurde, gałęzie nisko.
No. Bardzo chyba chcesz go zwodować.
Dobra, tutaj już chyba nie było. Możemy lecieć. Wiesz co, Awatą jak leciałem. <laughs>
Powiem ci, że robisz teraz bardzo odważne rzeczy moim dronem. <laughs>
Ale zobacz, jakie fajne ujęcie.
No ładne, ładne, ale odważne. A ja może za 10 lat takie będę robić.
No akurat to nie było takie fajne. To się tylko wydaje, że takie fajne było.
Rozwaliliśmy jakieś zwierzątko na dronie.
Co ty mówisz?
Tak.
Nie, dobra, to się wytnie. <laughs> Dobra. Kurs zaliczony. Podsumowując dzisiejszy dzień, no to Uważasz, że coś ciekawego tutaj Ci zaproponowałem na te pierwsze kroki podstawy z dronem?
Owszem, w sensie chociażby to, ja jak zaczynałam nim tam te pierwsze kilka lotów, to po prostu góra-dół i sobie latałam, ale nie pomyślałam o tym, żeby faktycznie <laughs> że obrócić go i żeby uczyć się też tak, żeby nie był, tak, w orientacji, to jest dość ciekawe.
Że można w lewo, w prawo. <laughs> Okej. Orientację. Dokładnie, to jest bardzo ważne. Oczywiście te wszystkie rzeczy formalne, czyli licencje tak zwane, to już wiedziałaś, że trzeba się oznaczyć w Drone Radarze.
Tak, tak, bo dużo się naczytałam.
To jest bardzo ważne, bo ludzie tego naprawdę nie wiedzą.
Tak, tak.
Mają drony i nie takie i to oni, a to trzeba coś?
Mhm.
A to trzeba coś gdzieś, coś, a dron radar, a co to jest?
<laughs>
A... No i słuchajcie, później się robi niebezpiecznie. Ja ostatnio lecąc właśnie samolotem, to wiesz co sobie pomyślałem przed lądowaniem w Katowicach, żeby jakiś jebnięty droniarz po prostu akurat nie robił sobie nocnych ujęć na lotnisku, bo wtedy po prostu, jak to mówią, mieczem wojujesz, od miecza zginiesz.
Mhm.
Znaczy w sensie, że tam dronami latam i od drona bym zginął. Także to trochę lipa by była.
To prawda.
Właśnie po to wszystko to jest, żeby było bezpieczniej, żeby było dla ogółu, dla wszystkich nas droniarzy lepiej.
No tak, no.
A oczywiście te podstawy, czyli no ja jestem starą szkołą, więc orientację to jest podstawa i umiejętność po prostu lokalizacji drona. To są dwie najważniejsze rzeczy, bo reszta, czyli robienie jakichś tam ujęć, zdjęć i tak dalej, to już jest sztuka w zasadzie i każdy też ma inne zupełnie patrzenie na takie tematy.
No tak, no tak, tak.
Jeden preferuje na przykład lekkie niedoświetlone zdjęcia, drugi na przykład bardziej lekko prześwietlone, trzeci takie ujęcia, czwarty takie. Także tutaj są różne szkoły, oczywiście są, tak, ale są, wiesz, podstawy pewne, o których warto pamiętać, jak się cokolwiek nagrywa, szczególnie właśnie w taki dzień jeszcze dzisiejszy, wczesnowiosenny, gdzie to słońce jest niskie, jest w miarę ostre i robią nam się duże kontrasty, duże różnice w świetle i w cieniu, więc także to chyba tyle.
I to też jest kwestia takiej zabawy trochę, żeby zobaczyć sobie już tam poklikać, że o tu jaśniej, tu ciemniej. No.
Będziemy kończyć ten odcinek.
Chyba tak.
A jeszcze sobie polatamy tutaj, pojeździmy trochę hulajnogami. Ja ostatnio bardziej, wiecie, hulajnogi niż drony, bo drony latam jak muszę, a hulajnogami jeżdżę jak tylko mogę.
Pobawimy się po prostu.
Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, Agata, że przyjechałaś, zaufałaś mi.
<laughs> A ja dziękuję, że w ogóle miałam możliwość.
Ja polecam Agaty Instagrama, TikToka i YouTube'a też.
Na YouTubie mało się dzieje, ale może kiedyś.
Ale może kiedyś. Możesz się zareklamować teraz, jaki kanał?
Jak się nazywa? <laughs> Na YouTubie.
Dobra, link damy po prostu w opisie, <laughs> także to może już kończymy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Chyba następny też jakiś vlog się szykuje, bo tutaj ostatnio ciepło się zrobiło i
Vlogi fajna sprawa.
vlogi fajna sprawa. Do zobaczenia, dzięki za uwagę. Cześć!
Pa, pa.
Lecimy?
Możemy lecieć.
Lecimy.